Jakie są największe wyzwania w zakresie rozwoju przestrzennego naszego kraju?
Przede wszystkim mamy gigantyczny problem demograficzny, to już wszyscy wiemy. Konsekwencją tej katastrofy demograficznej jest to, że wyludniają się, nie ma wyjścia. Jeżeli jest mniej ludzi, to <laughs> będą się wyludniać, zwłaszcza mniejsze miejscowości, a także małe, średnie miasta. I teraz cel, jaki sobie stawiamy, jest ograniczenie tej migracji, wyludniania się, zwłaszcza średnich, mniejszych miast, żeby oprócz samego problemu demograficznego nie było takiego trendu, który powoduje, że cały potencjał rozwojowy jest wysysany do największych miast, bo to spowoduje, że ludzie starsi, seniorzy zostaliby, gdyby tak było, w małych miejscowościach z ograniczonym dostępem do usług. Tak więc to jest główne wyzwanie, zachowanie takiego równego rozwoju Polski, zwłaszcza funkcji społecznych, rozwojowych małych, średnich miast.
W jaki sposób można dążyć do tego takiego bardziej policentrycznego rozwoju w naszym kraju?
Pracujemy obecnie w ministerstwie nad średniookresową strategią rozwoju kraju. To jest główny dokument rozwojowy, strategiczny na najbliższe 10 lat, oczywiście przygotowywany przez cały rząd i przez rząd akceptowany. I tam ten policentryczny, wieloośrodkowy rozwój Polski jest wpisany jako jeden z głównych celów i różne instrumenty rozwojowe, które także są tam planowane, są do tego celu dostosowywane. Na przykład będą specjalne obszary strategicznej interwencji, co oznacza, że są dedykowane obszary przestrzenne, w tym właśnie miasta średnie, które wymagają dodatkowego wsparcia rozwojowego po to, żeby ten potencjał rozwojowy w tych miastach utrzymać. To zostanie zdefiniowane i dalej też będziemy, mając na uwadze ten cel, odpowiednio negocjować kolejną perspektywę finansową z Unią.
No dobrze. Jedną z takich sztandarowych inwestycji w naszym kraju jest Centralny Port Komunikacyjny. Ja chciałbym zapytać, w jaki sposób ta koncepcja ma się właśnie do tego policentrycznego rozwoju naszego kraju?
Bardzo jest ściśle z tym powiązana. My wydzielamy, myśląc o przestrzennym rozwoju Polski w tej średniookresowej strategii rozwoju kraju, wydzielamy oprócz obszarów zagrożonych z powodu wyludnienia, także obszary z wielką szansą związane z jakąś prowadzoną inwestycją.
I na przykład jeśli chodzi o CPK, to jest taki obszar i cel, który bardzo jasno stawiamy i ja nawet rozmawiałam o tym z zarządem spółki, że CPK, jego efekt rozwojowy musi nie być skierowany, jak dotychczas zaplanowano, przede wszystkim w kierunku Warszawy, tylko musi być to impuls rozwojowy przede wszystkim w kierunku Łodzi, dlatego że dzisiaj Łódź potrzebuje dodatkowego impulsu rozwojowego.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nie wiem, dlaczego wstępnie zaplanowano, że ten impuls rozwojowy idzie w kierunku Warszawy, co jest nietrafione z punktu widzenia właśnie tego policentrycznego rozwoju i przyjęliśmy wstępną decyzję, że impuls rozwojowy związany z samą inwestycją portu lotniczego ma być skierowany przede wszystkim w kierunku Łodzi i gmin ościennych między portem a miastem Łodzią.
Mhm. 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 Jeśli chodzi o samą tak jakby koncepcję tej inwestycji, ale również infrastrukturę w kontekście CPK, to czy tutaj wzorowano się już na jakichś doświadczeniach, powiedzmy, europejskich czy pozaeuropejskich, czy to raczej CPK będzie tak innowacyjne, że stanie się rozwiązaniem modelowym, być może służącym za wzór w przyszłości, czy to w Polsce, czy w innych krajach?
Ja rozumiem, że naturalną intencją jest, żeby budować CPK, który nie jest wyłącznie portem lotniczym, bo na tym się jakby skupiłam z punktu widzenia otoczenia przestrzennego, ale przecież z tym są połączone szybkie koleje i połączenie szybkimi kolejami pomiędzy najważniejszymi ośrodkami rozwojowymi w Polsce, no to jest też oczywiście duży impuls prorozwojowy.
Mhm. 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 Mhm.
I to jest też taki sygnał w kierunku policentrycznego rozwoju, że nie wyłącznie Warszawa, tylko jest ileś ważnych metropolii, które są połączone szybkimi kolejami i można te zasoby w łatwy sposób skomunikować, także zasoby ludzkie.
Mhm. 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 No dobrze. Ostatnio, w ostatnim czasie głośno jest o projekcie kredytu na start, czy też kredytu 0%. Ja chciałbym zapytać, jaki jest aktualny status tego projektu? Czy to?
Status jest taki, jak powinien być.
Mhm. Mhm.
Czyli nie ma żadnych rozwiązań ustawowych, nie ma środków na szczęście w przyszłym roku na kredyt 0%.
Mhm. Mhm.
Natomiast sam fakt, że tego kredytu nie ma, powoduje, że już tempo wzrostu cen mieszkań maleje.
Mhm.
I tutaj rozmawiamy w Krakowie, widać to bardzo wyraźnie.
Mhm.
W zeszłym roku między majem a październikiem kilkanaście procent wzrostu, w tym roku blisko zera wzrostu.
Mhm.
Tak więc już sam brak złej polityki powoduje, że te szalone ceny mieszkań no jakoś pomału zaczynają się mitygować.
Mhm. Mhm. Tak jest, to jest bardzo pożądane zjawisko. Natomiast chciałbym zapytać nie tylko o brak działań, ale również o jakieś alternatywne działania. Jak możemy poprawić problem mieszkalnictwa w Polsce w inny sposób, nie uciekając się do tego kredytu?
I tu jest kilka obszarów.
Mhm.
Po pierwsze, sam fakt, że ceny mieszkań przestaną tak rosnąć, spowoduje, mam nadzieję, że więcej ludzi zacznie myśleć o innych inwestycjach niż mieszkania.
Mhm.
W Polsce z powodu tego dużego wzrostu cen mieszkań nastąpił taki proces, w którym bardzo dużo ludzi zaczęło inwestować, traktuje mieszkania jako dobro do inwestowania.
Mhm.
To nie jest dobre, bo mieszkanie jest dobrem do mieszkania, do rozwoju indywidualnego.
Mhm. Mhm.
Nie powinno być głównym obiektem inwestycji, a w Polsce tak się stało. Więc samo zmniejszenie tego tempa wzrostu, a jak się uda w ogóle zahamowanie wzrostu cen mieszkań, spowoduje najpewniej, że ludzie zaczną myśleć o innych inwestycjach prorozwojowych, inwestycje w startupy.
Mhm. Mhm.
My tego bardzo potrzebujemy, mamy tego kapitału inwestycyjnego w Polsce za mało, a to z kolei spowoduje znowu, że te ceny mieszkań zaczną spadać, bo będzie mniej kierowanego tam kapitału inwestycyjnego i to jest kolejny krok.
Mhm. Mhm. Mhm.
W moim przekonaniu warto też się przyjrzeć marżom deweloperskim.
Mhm.
W Polsce te marże urosły bardzo w ostatnich latach. Co więcej, są średnio 2 razy większe niż w Unii Europejskiej.
Mhm.
I w moim przekonaniu być może nadszedł czas, żeby przyjrzał się tej sprawie Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów.
Mhm.
Nigdy to się dlaczegoś nie zdarzyło, a być może warto, żeby tak się stało. I wreszcie społeczne budownictwo mieszkaniowe. To jest coś, co do czego jest zgoda pełna, to jest realizowane.
Mhm. Mhm.
Widać też, że samorządy już nabrały tutaj dużej ekspertyzy, bo to była pewna bariera.
Mhm.
Te spółki samorządowe już dzisiaj mają dużo większą wyporność, żeby tego typu inwestycje prowadzić. I to jest szczególnie ważne w tych obszarach niewielkich metropolii, tylko małych, średnich miast, gdzie nie ma inwestycji komercyjnych, deweloperskich, a jest zapotrzebowania na mieszkanie.
Mhm.
To też jest sposób na to, żeby młodzi ludzie zostawali w tych miejscach, bo jeżeli dostaną mieszkanie na tani wynajem z możliwością dojścia do własności, to jest większa szansa, że po prostu w tym mieście, miasteczku zostaną.
Mhm. Świetnie, na to liczymy. Bardzo dziękuję.